Ojciec wyrwał się z biedy, ale jego brat już nie. Jego dom? Skóry z psów wszędzie, poszywane jako koce. Papier toaletowy to zawsze stare gazety. Ukradli kiedyś motorynkę i do dziś jeżdżą tylko na niej. Ich ojciec pracuje w piekarni. Pełno chleba i tylko chleba. Zamrażają chleb. Czasami na święta wymienia chleb na ziemniaki i robią frytki. Czyli obierają 20 kilo ziemniaków i smażą tyle frytek, żeby było na miesiąc. Myją się tylko w niedzielę. Mają dwie szczoteczki, mimo że to rodzina ośmioosobowa. Alkohol samogon, skradzionych po nocy śliwek, dom z cegieł, nieocieplony, dywany wszędzie. Z pomocy społecznej dostali komputer w 2011. Mój kuzyn pokazał im Need for Speed 1, że zajebista gierka i jak oni to zrobili w ogóle. Raz dostali ubrania. Nosiły je po kolei 6 dzieci. Nieważne czy chłopiec, czy dziewczynka. Jeśli chcecie, mogę wam opowiedzieć, co się stało, jak raz przyjechali do nas na wakacje. Inba non-stop. Inba zaczęła się już na samym początku, bo oczywiście oni poza swoje Podlasie nigdy nie wyjechali, więc wyprawa do Warszawy to dla nich jak na Hawaje. Ten mój wujek to jest ekstremalny Janusz. Zrobił im konkurs na wycieczkę do Warszawy. Powiedzieliśmy, że całej szóstki nie możemy przyjąć, tylko trójkę. I tylko na tydzień. Skończyło się na 3 tygodniach, bo musieliśmy ich odebrać i odwieźć. A wujek na pociąg nie ma pieniążków, a my 700 zł na benzynę w obie strony to już mamy. Przyjechało ich troje. Dwóch chłopaków i dziewucha. Poprzednio widziałem ich może z 2 razy w życiu. Nazywali się Mirek, 12 lat, Adam, 15 lat i Ania, 19 lat. Co oni odpierdalali, to ja nawet nie. Na początku nie wierzyli, że to jest nasz dom. Po co nam taki duży? Pustawo to trochę wujek. Jak weszli do środka, to nie wierzyli, co się dzieje. Ogólnie szok. Ja miałem wtedy z 15 lat, więc rozumiałem, że się nie przelewa i są biedniejsi. Ale to, co oni odpierdalali, to było gorsze niż opowieści Testo. Moja matka musiała im objaśniać, co się robi w łazience. Nie myjemy stóp w zlewie. To jest szampon do włosów, żel do ciała dajemy tyle i tyle. Oni jak na wycieczce w muzeum. Siedliśmy w kuchni. Zrobiliśmy im herbatę i jakieś kanapki na wieczór. Adam wziął drewnianą łyżeczkę z cukiernicy i dosypał z 5 łyżek i zaczął nią mieszać. Matka szok. Szybko mówi, ale to jest tylko do nasypywania, specjalna. Ten wstaje z tą łyżeczką, wyciera taką ujebaną w cukrze i herbacie w ścierkę. Nie, będą plamy! Zostawił ją w końcu i jedli dalej jak w domu, zestresowani w chuj. Nie wiedzieli co i jak się robi. To był dopiero pierwszy dzień i już wiedziałem, że będzie bekowo. Matka każe im się myć. Oni nie bardzo, bo to dopiero wtorek. Ta dziewucha się umyła, zużyła z 50% zapasów kosmetyków matki. Chłopaki puścili wodę i siedzieli na kiblu. Daliśmy im szczoteczki i umyli zęby. Pilnowaliśmy ich przy tym, bo nie chcieli.
Rozlokowaliśmy ich w łóżkach, dałem im komiksy. Patrzę, co oni wyjmują. Walkman. Adam wkłada do niego piracką kasetę Pay. To był rok 2007. MP3 kosztowały 19 zł w markecie. On miał Walkmana. No okej. Ja sam nie miałem nigdy Walkmana, więc dał mi posłuchać. Wkładam te słuchawki do uszu i coś takie dziwne, miękkie. Słucham z minutę utworu 997. Wyjmuję, a tu kurwa one są aż żółte od miodu z uszu. Dotykam swojego ucha, całe lepiące się i tłuste. O kurwa, ale zajzaje! Wykurwiam do łazienki, ja jebie. Ech. Następnego dnia śniadanie. Matka nie nadąża z dostawami chleba, sera, szynki i pomidorów. Oni wpierdalają za sześciu. Ojciec chłodny troll, mimo że to jego rodzina, wykurwił do roboty i zostawił nas z nimi. No i teraz co z nimi zrobić? Matka posłała ich z 3 razy do sklepu. Ja musiałem się z nimi pokazywać, oczywiście robili siarę. Gadali z żulami jak z jakimiś braćmi w wierze. Ten młodszy powiedział, że jak mu nie kupię batonów, to je ukradnie. Kupiłem, ale z drugiej strony umarłem w środku, myśląc, że biedni ludzie mają trochę pokory. Wróciliśmy. Co chcecie na obiad? McDonald's! Tak, McDonald's! McDonald's! Matka załamana. Plastikowe gówno chcą jeść. Powiedziała, że zrobi im w domu naturalne. Drugi raz do sklepu, bo ci się nudzą. Kupiliśmy kilogram wołowiny mielonej z 8 bułek. Zgadnijcie co, nie starczyło. Zeżarli wszystko uśmiechnięci. Dodam, że ten najmłodszy utuczony na tym chlebie i smalcu, ten Adam chudy jak kijek, a ta Ania taka nie gruba, ale otyła. Matka dała mi 50 złotych i poszliśmy na pizzę. Zapchali się pizzą, jedli ją po raz pierwszy. Ania miała jednak większe plany. Była blondyną z Polski Z. Twarz kasjerki w realu i oczywiście jeden plażowy cel. Usidlić bogatszego. Chciała iść na dyskotekę. Pyta mnie Ania, czy są tu jakieś dyskoteki. Mówię, że prawdziwa impreza tylko w centrum. Ja z pierdolina nigdy na nieszkolnej imprezce nie byłem. Co ona odjebała? Powiedziała, że chce iść na dyskotekę i już. Że musi, bo ona o tym marzyła całe życie. Zarobiła specjalnie 100 złotych na zbieraniu wiśni tam u siebie, żeby tutaj sobie kupić super ciuchy i iść na dyskę. Zrozumiał jej plan od razu. Chciała dorwać nasienie jakiegoś banana z Warszawy. I nawet może się tu zasiedlić, albo chociaż alimenciki. Strachłem, że to ja będę musiał jej pokazywać co i jak z klubami w WWA, mimo że jedyny klub jaki znałem to klub Warhammera. Matka powiedziała, że okej, pomyślimy, zobaczymy i tak dalej. Przyszedł wieczór. Ci znowu się nie umyli. Ten Adam umył chyba nogi w zlewie. Ania też nie chciała się myć. Ojciec wrócił i obiecał, że jutro zabierze do kina. Odetchnąłem z matką, bo po jednym dniu byliśmy już wykończeni opieką. Nie jestem opem Danony, tak mi się przypomniało czytając temat opa.
Dzień drugi. Pojawił się kolejny problem. Oni nie mieli ubrań. Tak, serio. Przyjechali z jedną średnią walizką. Na tydzień zabrali po dwa t-shirtki marki Fruity, parę cotton wordów i skarpet. Jak chodzili po naszych przedmieściach, wyglądało to tragicznie. Natomiast jechać tak do centrum byłoby po prostu niesmaczne. Był dylemat. Co kupić im za ubrania? Dać moje? Dla Mireczka znalazły się moje stare ubrania, które opinały jego sadło. Temu Adamowi odstąpiłem jedną starą koszulkę Kropa. Ania chciała profesjonalnie się ubrać w galerii. Miała przecież 100 złotych. Nie chcieliśmy jej sprawiać przykrości i mówić, że to nawet na jednego buta nie starczy, a propos butów ich też nie mieli. Daliśmy chłopakom jakieś moje stare buty, gumowe klapki. Ucieszyli niesamowicie. Pojechaliśmy z nimi do promenady. Szczerze mówiąc nie wierzyłem, że w Polsce mogą mieszkać ludzie, którzy nigdy nie byli w galerii, nie widzieli, jakie tam są ceny i tak dalej. Ania wbiegła do H&M-u i po 20 minutach chodzenia z moją matką rozpłakała się. Wyglądało to tak żałośnie. Ta jej jakaś wschodnia gwara.
Oj, taka biedna dziewucha. Nigdy nie widziała takie kraśne fatałachy. Ja codziennie tako samo płaku, płaku.
Nie wiem, co mojej matce odjebało, ale kupiła jej ubrań za 450 złotych. Zażenowany patrzyłem, jak nakłada na siebie te XXL prześwitujące koszulki, dobiera niczym murzyn złote łańcuchy jak największe dodatki. No trudno, pomyślałem. Niech raz w roku trochę zazna szczęścia. Dzielę na kawałki, żeby było ciekawiej. Byli bardzo wdzięczni. Kupiliśmy im w Kropie jeszcze jakieś tanie koszulki, ale bardziej niż w ubraniach to szalili w markecie. Zawsze mnie zastanawiało, kto kupuje te kilogramowe paczki ciastek za 4 złote, sześciopak super coli za 2,40. Wkładali nam to do koszyka bez słowa. Ojciec tylko mówił, nie, nie, odnieś. Matka próbowała edukować, że lepiej kupić 100 gram za 2 złote lepszej jakości niż kilogram czegoś, od czego będą tylko wrzody żołądka i smak tektury. Nie docierało. Ludzie z innej planety, mimo że geny podobne, za co się wstydzę, lecz nauczyło mnie to trochę tolerancji. Nawet z największego gówna może wyrosnąć kiedyś jakiś kwiatek. Wróciliśmy do domu i to był koniec atrakcji na dzisiaj. Nudzili się w kurwę. Matka zrobiła pierogi ruskie. Ja zjadłem 14, oni po 24. Marudzili, że
O, nie ma pola, nie ma motorynki, nie ma sadów.
potrafili cały dzień siedzieć na czyichś sadach i wyżerać komuś jabłka.
Nie ma słodkie.
Kupiliśmy im lody Carte d'Or za 14 złotych. To był błąd, wjebali je w kilka sekund. Potem ojciec kupował jakieś wiaderka z zielonej budki. Nie czuli różnicy.
Coraz bliżej był piątek, a ja miałem się znaleźć clubbingiem naszej skromnej Ani, która szukała bolca. Ostatecznie matka się strasznie martwiła o jej karyńskie cipsko i uznaliśmy, że najlepiej będzie powiedzieć, że nie ma żadnych imprez w ten piątek. Nie była aż tak totalnie tępa, w końcu jedyna ze swojego powiatu zdała maturę i nie uwierzyła. Był piątek po południu. Wyszła z niej 100-procentowa płazowatość. Powiedziała mojej matce, że chce się spotkać z chłopakiem tutaj miejscowym, że po drodze do sklepu spotkała. Codziennie chodzili do sklepu po kilka razy, bo im się nudziło. Moja matka powiedziała, że nieprawda. Nie puszczę nigdzie, bo nie wiadomo, co się stanie. Co się okazało? Znalazła faktycznie jakiegoś Matiego. Co ja nawet nie. Był od niej z 2 razy mniejszy i 2 razy starszy. Kojarzyłem go, bo był chyba ministrantem w kościele. No ale dobra. Ona przysięgła na Pana Buka, że nigdzie nie odjedzie. Naiwni uwierzyliśmy. Nie miała komórki, było już po 21:00, zaczynaliśmy się martwić. To było oczywiste, co się stało. Pojechała z tym zjebem na centrum, na dyskę. Ze strani pakujemy się w samochód i jedziemy do centrum. To było aż zbyt przewidywalne, ale jak dla mnie było zajebiście, bo była inba. Ja szczerze mówiąc nie jestem bez winy, bo trochę ich trollowałem. Wkurwiali mnie ze swoim spójrz na mnie, jaki jestem biedny, daj 5 złotych, a potem bo ukradnę, bo zajebie, spierdalaj, jak nikt nie patrzył. Tacy cyganie trochę, mimo że wszystko różowi blondyni. Wyzywałem ich czasem, że wieśniaki z was, z buszu. Straszyłem, że mam paralizator, a to była Nokia 5510. Ten jeden gnojek groził mi nożem. To go zamknąłem w piwnicy, aż się popłakał. Co najlepsze, jego starszy brat też go gnębił. Ogólnie prawo dżungli. Kto się daje gnębić, tego gnębimy. Niczym polskie gimnazjum. Jeździmy furą. Zadzwoniłem do znajomego z gimbazy, który był bananem i imprezka co tydzień. Pytałem go o lokale popularne i tak dalej. Wymienił jakieś dziwne nazwy, akwarium, kopalnia, kamieniołomy, takie kluby w Warszawie, jakby ktoś pytał. Spytałem o najpopularniejszy i najbliżej centrum. Rzucił znowu jakimś dziwnym gównem. Jedziemy, gdzie to jest, niestety chuj, nie ma. Czułem się jak w jakimś filmie. Podchodzimy do ochroniarzy, pytamy się, gruba blondyna z takim chudym tu była. Objechaliśmy z 5 dysk w centrum. Nic. Wracamy ze strachani do domu. Kurwa, zgubiliśmy podopieczną. I to jeszcze dziewczynę z cipą. A co jak zgwałcą? Co jak porwą i wywiozą? Ja pierdolę. My wracamy, a tu pod bramką domu stoi ta grubaska. Aż świeci od potu i bladości. Ojciec się na nią drze, ona lekko najebana, na początku się cieszy, potem płacze. Co się okazało, ten jej Mati zabrał ją do właśnie jakiejś remizy, baru, chuj wie co, w sąsiedniej dzielnicy. Swoim wsiowo-karynowym głosem rozpoczęła historyjkę.
On mnie ocyganił, a ja tliła, że miastowe to złe ludzie są, chlip, chlip.
Czerwona jak burak, jebie jak 150, ale nie potem, tylko olbrzymią ilością perfum mojej matki. Chyba wylała na siebie całość.
On mnie zabrał do Otwocka, tam już zatory. Tańczyłam pięknie, było chłopcy piękni. Ja bym się tak kręciła cały dzień. Drinki piłam, kolorowy taki. On taki dobry. Się w głowie zakręciła, upadła i trzasła.
Co trzasło?
Wujek, to takie moje one przy barach.
Co, krzesełka?
Nie, takie podłużne przy barach, do drinki.
O kurwa, coś rozjebało dupskiem. Już miałem XD na ryju.
I oni mówią, że to 1000 złotych kosztuje, że płać albo telefon oddaj. A ja ani jednego, ani drugiego. Ja powiedziała, że zadzwonię do taty i uciekła.
No to chyba wszystko okej.
No nie, bo Mateusz został i wszystko im powiedział o mnie.
Podjechali jacyś pseudowindykatorzy, następnego dnia kazali płacić. Nazwiska mieliśmy takie same, nie mogliśmy się wymigać. Ostatecznie jednak wszystko poszło na wujka biedaka z Podlasia. Opowieść zbliża się ku końcowi, gdyż inb więcej tak oczywistych jak jej nocna przygoda nie było. Minął tydzień. Pytamy się wujka, kiedy przyjeżdża. Ja nie mogę, praca jest. Pan Kidding z komiksów. Siedzieli znowu cały tydzień na dupach. Nudzili się. Ojciec zabrał ich jeszcze, żeby zwiedzić pałac prezydencki, gdzie popisali się szczególnym robactwem, gdyż z początku nie chcieli, bali się. Pytamy, czego się boicie, przecież to takie muzeum. A oni, a co jak prezydent będzie coś od nas chciał? On nas zabić może jak chce. Po drugim tłumaczeniu, że prezydent nie może zabić nikogo i że nawet go nie zobaczą, zdecydowali się pójść. Wyglądali jak żebracy z XV wieku, którzy na kolanach wchodzą do pałacu, prosząc o kromkę chleba dobrego pana. Byliśmy już wkurwieni, że nas obżerają. Już niczego im nie dawaliśmy. Matka ich do roboty zagarniała. Kołdra, w której spali, była ciemnożółta, miejscami jasnobrązowa. Matka wyrzuciła 3 zestawy pościeli do śmieci, jakich już wywieźliśmy. Wujus dzwonił i się pluło te 1000 złotych, bo pewnie do niego dzwonili, to ojciec go opierdolił za utrzymanie i oszustwa i że się tak nie robi. Niestety kolejny tydzień przeciągnęli i musieliśmy ich odwieźć sami. Ukradli nam około 90 złotych, podbierając reszty, drobniaki walające się po domu i tak dalej. Zniszczyli parę rzeczy, jeden telefon upadł im do kibla, bo daliśmy tej Ani jakiś stary Sony Ericsson. Otłuścili rękami ściany. Mycie rąk pewnie nie spodobałoby się papieżowi czy coś. Rok później chcieli drugą trójkę nam podrzucić, ale już się nie zgodziliśmy. Jak przyjechaliśmy do nich na wesele, spaliśmy w stodole. Na sianie. Moja matka uciekła pierwszego dnia wesela razem z nią. Ja. Od tamtej pory cała rodzina nazywa nas hrabina i panicz, ale nie utrzymujemy z nimi kontaktów.
Od dawna jesteśmy Warszawką. Mój ojciec, jego brat i dwie siostry wychowywali się bez ojca. Mama była skrzypaczką. Bieda, bieda mocno. Ojciec się uczył, oni woleli chlać. Młodszy braciszek miał wszystko na zawołanie. Rowerki, sprzęt grający i to w latach 70. Mój ojciec nie miał nic, tylko książki z biblioteki. Dostał się do szkoły medycznej w Warszawie. Nie było pieniędzy na takie studia. Poszedł do miejscowej. Tam był jakiś strasznie zajebisty i wyższy stopień i specjalizację robił w Warszawie. Za państwowe i swoje pieniążki. Ten młodszy brat miał wykupione nauki cukiernicze u jakiegoś mistrza na Podlasiu, ale mu się nie chciało. Ojciec robił kolejne tytuły naukowe, a braciszek robił dzieci. Ale mój ojciec nie był lepszy, bo żywił się byle gównem, cebulą i ziemniakami. Bieda zostawia trwały ślad. Dopiero matka go wyrwała z mentalnej Etiopii. Wesele było inbowe. Streszczało wszystkie wiejskie wesela. Napiszę zaraz Danonki. Wesele było siostrzenicy mojego ojca. Czyli dalej obracamy się w tej samej biedzie. Oni byli troszkę bardziej cywilizowani, nie mieli psich skór jako koców na zimę. Mieli rolę, na niej cebulę i ziemniaki, trójkę dzieci, trzy córki. Przekleństwo dla rolnika. Ale wujuś jest strasznym skurwielem, którego cała rodzina też nie lubi. I zaganiał te córki do zbierania, siania, orania. W końcu jednego dnia wszystkie uciekły mu do Anglii. Tego dnia dostał też zawału serca, bo dom mu się zaczął zawalać. Ogólnie klasyczny Janusz. Po co mam kupować działkę droższą o 3000, skoro mogę kupić na terenach obsubowych taniej. He, Polak potrafi. Po tej inbie trochę wyluzował. Zmniejszył swoją rolę, coś próbował kombinować w innych zawodach. Córki były trzy. Ewka, Gośka i taka najstarsza, nie pamiętam jak miała na imię. Gośka się żeniła w Polsce. Była brzydka jak noc, jak zresztą wszystkie. Olbrzymi kalafior zamiast nosa, potężna nadwaga i twarz typowej sprzedawczyni w warzywniaku. Żeniła się z Sebą. Klasyczny Seba z Polski, no tyle że gruby. Lakaryny. Hehe, mój misiek, dwukropek gwiazdka. W Anglii pracowała w chłodni, razem z resztą sióstr. Było tam z 3 razy gorzej niż na roli w Polsce. Pieniądze były spore jak na Polsce. W Londynie to one zarabiały gorzej niż żebracy. Do tego po 2-3 latach zaczęły dostawać jakichś chorób kości, nerek, chuj wie, od siedzenia po 10 godzin dziennie w lodówce. Zarobiły wystarczająco dużo kasy, żeby zakładać rodzinki i powiększać statystyki imigrantów w Londynie. Wesele odbywało się w restauracji na Podlasiu.
Nazwa mówi sama za siebie. Restauracja Dzyń Dzyń. Nie żartuję, ktoś tak nazwał tę restaurację, czyli zdemolowany PGR. Koło 12:30 ślub w kościele. Grażynki płaczą. Wszystko ładne takie. Ksiądz jak zawsze pojebany. Ja nie wiem, jak to jest, że ksiądz na wsi to zawsze taki inkwizytor połączony z Kubą Wojewódzkim. Zawsze musi coś dojebać. Ten Seba panny młodej miał wypadek samochodowy, musiał chodzić w kołnierzu. Ale na wesele mu zdjęli, no bo wszystko było okej. Coś z kręgosłupem jednak dalej miał. Ksiądz pierdolony, nie wiem czy trafił, czy wiedział, ale zaczął opowiadać, jak to silny mężczyzna, zdrowy mężczyzna jest fundamentem rodziny i że tylko z silnym kręgosłupem moralnym poprowadzi do szczęścia. Co za typ, jak gniłem wtedy z tego. I zaraz smutałem, że wesele taki piękny dzień, a ksiądz odpierdala takie coś. Co najlepsze, księdzu na mszę się daje hajs. On zażądał 1000 złotych, oni dali mu tylko 600 i podobno przez to takie kazanie. Wesele zaczęło się o 17:00. Przyjeżdżamy pod tę restaurację. Państwo młodzi stoją przed wejściem i przyjmują dary. Koperty, kwiaty, pudła. Buziaczki, panna młoda, graba z panem młodym i więcej ich nie dotknę. W środku stoły zastawione karteczki z nazwiskami. Okej. Siadam. Naprzeciwko mnie nikt kto inny jak nasz wujek piekarz od szóstki dzieci. Najpierw wznieśli zimny rosół. Wujek gruby jak beka, niczym Maciej Nowak, wciągał z głośnym siorbem nie makaron, lecz ugotowane skóry kurczaka. Nawet jebany je specjalnie wyławiał. Bez nawiązywania do tej pasty, ale naprawdę. Te skóry wciągane przez jego brodatą mordę wyglądały jak tłuste larwy much amazońskich. Potem zimny schabowy, inne pseudoelitarne dania w stylu tatar z jajkiem, buraki z mięsem, jakieś mięsne jeże, ogólnie tłusto i prosto. Ja czekałem na ciasta, które nakurwiałem jak pojebany, ale przestałem, jak dowiedziałem się, że kupne. Powoli nadchodził ten moment. Zespół disco polo Matrix rozgrzewał się już jakimiś melodiami. Pierwszy taniec pary nowożeńców, dwie beczki ściśnięte do siebie kręcą się dookoła. Z jednej strony ale zjeby, z drugiej przynajmniej się kochają, znalazły drugą połówkę. Mimo zjebania czasem chciałbym być na ich miejscu, być komuś potrzebnym. No ale chuj, papież tańczy, jest okej. Zaczęły się tańce. I need a hero. I Grażyny zwariowały. W sali panował potworny zaduch. Wszędzie wypieki na twarzach otyłych ludzi. Smród zatłoczonych ciał wyperfumowanych markami Brutal, Bond, Lola, Leamor.
Miałem wtedy z 16 lat, więc byłem obsrany, że ktoś mnie poprosi do tańca. Siedziałem, wpierdalałem ciasta, gadałem z mamą, która zbywała różnych Mirków i Władków. Najgorsze jednak przed nami. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić. Na salę weszła armia Sebów uzbrojona w kraty najtańszej wody z wydrukowanymi z kliparta etykietkami Wesele Seba i Karyna 2008. Nienawidzę pijaństwa. Mama mi wpoiła, że pijany to zwierzę. Chcieli mi lać wódę, podziękowałem, matka tak samo. Poszedłem pogadać z tymi ziomkami od wujka, którzy byli w zeszłym roku, co tam u nich. Siedzieli poza i coś tam z kimś gadali. Nawet ten najmłodszy trzynastolatek miał w ręku piwko. Nie, że jestem jakaś pizda, alkohol i papierosy są dla podludzi, czasami coś piję, ale nigdy do utraty przytomności lub w takim wieku. No trudno. Z wnętrza rozbrzmiewała Pszczółka Maja sobie lata, o. Poszedłem do środka, pooglądałem, jak ludzie śmiesznie tańczą. Nigdy nie zapomnę tego widoku. Janusz z 40 lat, z rozjechaną koszulą, opuszczonym krawatem, czerwony na gębie, uśmiechnięty, bo woda już szumi, macha rączkami jak pszczółka skrzydełkami. Podpierałem ścianę jak zawsze i czułem, że nadchodzi kolejny koszmar. Rozmowy z ciociami. Ale ty wysoki, ale przystojny. Dziewczynę masz? Kiedy ślub? W kosza grasz? O, to pewnie siatkarz. Ja tylko z burakiem na mordzie zaprzeczam wszystkiemu, bo jestem powolnym, gamoniowatym gówniakiem, który dziewczynę miał w pierwszej klasie podstawowy, bo kupował jej żelki w sklepiku. Wesele się dłużyło jak chuj. Ja żarłem ciasta, ojciec siedział z Januszami, czasami tańczył z mamą. Ogólnie udawał, że wcale nie jesteśmy tacy bogaci. Zmyślał jakieś bzdury w stylu okradli nas, odszkodowanie, coś tam. Mogą mnie z pracy wyrzucić. A Janusze, że niby się wcale nie cieszą. Później jakieś gry i polackie zabawy w stylu krzesełka i kto pierwszy siądzie, oczepiny i pijane Janusze bawią się. Wszystko kończyło się koło 3:00. Po pół godzinie byliśmy znowu na roli wujka i spałem w sianie jak zabity.